Barwna pewnie. Wejdziecie też chyba na scenę, tak? Czy, czy jak to w planach jest? Chodźcie, niech się stanie tutaj ciasno, pełno i, i cieplej. E, proszę Państwa, e, i mówię o tym, o tym wydarzeniu szóstego stycznia, już tak wybierzemy, wybiegamy myślą w przyszłość. Jedenasty raz na Jasną Górę e, to pielgrzymowanie będzie miało miejsce. E, bardzo się z tego cieszymy. Cała organizacja oczywiście spada na barki naszego pana Ryszarda, ale on to pięknie ogarnia. Zawsze bardzo skutecznie, bardzo perfekcyjnie to organizuje. Moi Państwo, czas na to, żeby... A, Roland Mielicki nam tutaj dokumentuje to wydarzenie. Oczywiście niezawodna pani Irena Wilczek-Sowa, Tymbark In. Bardzo za to dziękujemy. Jak gotowe, czy jak to jest? Gotowi, ale muszę powiedzieć, bo takie słowo właściwie ku końcowi to zmierza, podziękowania dla pomysłodawczyń Koła Gospodyń Wiejskich w Tymbarku, dla pani przewodniczącej Agnieszki Cebuli. Macie ręce wolne, zaklaszczcie. Bardzo proszę w podziękowaniu za pomysł, za realizację w tym roku. Bardzo dziękujemy, proszę Państwa, Koło Gospodyń Zawadka, Koło Gospodyń Podłopień. Bardzo dziękujemy wszystkim występującym. Nie wymienię, ale wszystkie przedszkola, szkoła podstawowa w Podłopieniu, szkoła podstawowa w Tymbarku z małym Tymbarkiem w roli y, głównej. Pięknie dziękujemy. Strażackiej Orkiestrze Dętej Tymbarski Ton pod kierownictwem niezawodnego naszego pana Andrzeja Głowy. Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, bardzo dziękujemy Remedium Przystań za obecność dzisiaj. Państwu bardzo dziękujemy za obecność w dniu dzisiejszym. No i tam do góry szturchnijmy w podziękowaniu za pogodę. Rozgrzejcie ręce, bo to dar niebios, taka aura w siedemnastego grudnia. Wielki to dar. Panu wójtowi, bo również patronuje temu wydarzeniu, wszystkim z Urzędu Gminy, panu Robertowi, pani Zuzie obecnym tutaj, pani sekretarz, ale także, proszę Państwa, jeszcze mi umknęło, komu jeszcze? Podpowiedzcie mi, komu nie dziękowałem. Wam trzeba podziękować za obecność, że jesteście, że przychodzicie, że jesteśmy tutaj razem. No i wszystkiego dobrego na święta i na nowy rok. Szczęść wam Boże. Zuza leci z podpowiedzią. Nie wszystko.
Impreza. Brawa dla pana Stanisława.
Jakbym czytał w myślach, to bym cię nie wpuścił na scenę, ale to już niestety nie mam takiej mocy. Za pięćdziesiąt lat będą tak chyba czynić. Prosimy bardzo. Strażacka Orkiestra Dęta, Tymbarski Ton. A koło gospodyń nie dołączy? Chodźcie, zaśpiewajcie co. Chodźcież tutaj. Czemu się ociągacie? Tak pięknie to brzmiało dzisiaj. Jest okazja do tego, żeby jeszcze... A